Pater hymon ho entois uranois, Pater noster qui es in celis, Ojcze nasz, który jesteś w niebie. Modlitwa Pańska jest najważniejszą modlitwą pod słońcem, bo jej słowa pozostawił nam sam nasz boski Mistrz i Odkupiciel. Czy zawsze powinniśmy się modlić słowami modlitwy Pańskiej? Oczywiście nie zawsze tymi samymi słowami. Jednak każda modlitwa powinna być z ducha modlitwy Pańskiej. Pan Jezus nas nauczył, jak mamy się modlić, czyli w jakim duchu, obojętnie. Czy modlimy się na adoracji w ciszy, czy na różańcu, czy własnymi słowami, zawsze powinna być to modlitwa z ducha modlitwy Pańskiej. To też zapraszam do wysłuchania cyklu, który zamierzam poświęcić właśnie tej modlitwie. Kiedyś całe rekolekcje wielkopostne przeprowadzałem na kanwie dwóch pierwszych słów modlitwy Pańskiej. To były dwie nauki rekolekcyjne na temat słowa Ojcze i dwie nauki na temat słowa nasz. I wcale nie było zbyt wiele czasu. Oczywiście tutaj będę się musiał streszczać w jakimś telegraficznym skrócie, niemniej chciałbym dotknąć głębi tej modlitwy, co jest rzeczą niezmiernie istotną. To też do wysłuchania kolejnych katechez serdecznie zapraszam.